W dzisiejszym odcinku przekonamy się, który z moich byłych duo partnerów, Jacob czy Bezni, jest lepszy w Fortnite'a. Muszę to sprawdzić, bo w przyszłym roku wracają FNCS-y duo, a ja nie mam pojęcia, z kim je zagrać. Dlatego właśnie zagram dwa testowe turnieje. Jeden z Jacobem, a drugi z Beznim. Ten, z którym zajmę wyższe miejsce w tabeli, zostanie moim duo na stałe. Możecie obstawiać w komentarzach, z kim pójdzie mi lepiej, a teraz zaczynamy od turnieju z Jacobem.
A co to jest za mapa? No to ja wiem, co robimy. Lśniąca latarnia. Zapraszam. Na co masz landing? Tam skrzyneczkę trzeba wziąć.
No, na siorba czy brać co?
Na broń, no ja cokolwiek weź.
Dobra, to biorę testo, biorę.
O, dobra, dzięki. O, jednak ty dzięki. Kolaps tej, kolaps latarni.
Co, chcesz już w nich bieg? A, ale tu będzie sprzęcik.
Tu będzie, no. Tylko weź, nie zabieraj mi dwóch pomp, tylko jedną zabierz sobie.
Nie wiem, jest pompa jedna. To lecimy w nich?
No jedziemy, ty, twarda bania. Ty, oni w nas jadą.
W nas jadą, dostał 31.
Ten ucieka z grapplerem. Dostał krak, zero.
Dawaj go. Dead, dead, dead! O, ale mu dałem laser.
Nice. Są kroki, są kroki, są kroki. On się zaraz zrespi na górze, to dałem mu laser.
No, to dobre, mądre, mądre.
Punkciki, punkciki będziemy nabijać. Zrespił się?
On ucieka. Tu on na ten lód chyba leci.
Nic ja mu nie dałem, chłopie.
Ja mu dałem 25. 25! Jeden hit leży.
Super, Matek, super! Tylko z Beznim tak nie strzelaj.
O!
Full dojazd przystani.
Czekaj, bo... Dobrze, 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 kapitanie.
Jezu, pierwszy raz gram z Matkiem i się słucha.
24 godziny na tak. Kurde, no ja trochę matca nie mam. I ty dam mu?
Ole mi dał one pumpika.
O kurde.
Weź tam, zrób tak, żeby żyć, zrób tak, żeby żyć. To jest call, nie umieraj!
To resp się tam, bo ja nie mam matca.
To się respie. Dobra, żyję, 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 żyję.
Nie, nie, dobra, żyję, żyję. O!
Ja uciekam, ja uciekam.
Drugi na mnie. O kurde, dobra, ja mam dętkę już.
No to ci powiem, że łysy chyba wychodzi na prowadzenie po tej pierwszej grze. A ty żyjesz. A to ja nie muszę się chować. Dobra, to git.
No, zabił już mnie.
O, jednak się muszę.
Kurde, bele, ja takie shitoniaki już im robiłem.
Tym, tym, tyryrym, tym. Jestem drzewem, Matek. Spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Damy radę, <laughs> damy radę. Ile tam mamy sekund?
No nie, dobra, 3, 2, 1.
3, 2, 1. Dobra, git, git.
Ale zanim przejdziemy dalej, opowiem wam jeszcze o mapie od PKO Banku Polskiego, czyli Afterflood Tycoon. Tym razem waszym zadaniem jest uratowanie świata, który został całkowicie zalany po wielkiej powodzi. Ostatnią ostoją ludzkości jest rotunda PKO Banku Polskiego, w której znajdziecie ocalałych. To właśnie oni pomogą wam odbudować zielone centrum energii, aby życie mogło wrócić do normalności. Po drodze możecie ulepszać własną bazę, wykorzystując surowce pozyskane z przetworzonych odpadów. A odpady zdobędziecie chociażby oczyszczając ocean, czy zdobywając lub wymieniając surowce na specjalnym rynku. Ale tam trzeba podejmować naprawdę sprytne decyzje. Na mapie spotkacie też wielu mieszkańców, którzy będą potrzebowali waszej pomocy. W zamian za przejście minigierek nagrodzą was przydatnymi przedmiotami. Zanim jednak weźmiecie się do roboty, polecam wybrać klasę. Jedni wolą budować, inni odkrywać, a jeszcze inni pomagać mieszkańcom. W opisie filmu znajdziecie kod do mapy i link do strony PKO Banku Polskiego. Warto ją śledzić, bo będą pojawiały się tam informacje na temat przyszłych map i konkursów.
Full w boksach. Mogę? 50-50. Wklejam się.
No jestem blisko ciebie.
O kurde.
Zero ma, ucieka, zero kowbojka.
Jestem. Dead, dead, dead.
Nice, to jeszcze jeden tam jest.
Nice. To on gdzieś tu...
Na mnie.
Nie, on wszedł do środka.
Ma zero.
Dead.
Nice. O, i potem chłop ci powie, że wszystkie wragi robi.
I plecy. Cheaton!
Ale cheaton, bro!
O! O! Co to? Gówno, weź se. <laughs>
A ja nie chcę, kolego drogi. Dobrze, jako że jestem szefem, oddaj mi spaza, już.
A to wezmę. Nie, no chłopiec, że ja robisz ze mnie?
Oddaj spaza!
No i dobra, nawet jak będziemy mieli więcej punktów, to ja takiego duo partnera nie wybieram, przykro mi.
IGL to IGL. Dobra.
Są w boksach, podmieniam ich.
Odmieniam też.
Mam ścianę.
Ty, ja dostaję.
0-1. O kurde. Drugi ma 1. Dead, dwóch.
A to jest inny team, inny team, inny team.
A ty mi pomożesz? Czy coś? Bo oni się biją.
Nie, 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 bo mnie biją. Chłopie!
Ej, crasha mam!
No żartujesz co za mnie.
Serio?
A naprawdę masz crasha?
Nie. Jestem. Nie wiem, ale ja tego nie przeżyję.
Było. Chłopie, strollowałeś nam turniej teraz.
Pomocy. Dobra! Mam nagrane, mam nagrane! Ja nie wiem, co się stało. Mi nagle komputer zamroziło.
Beznickos chłopie kable gryzie, nie? Dobra, spokojnie, dlatego właśnie ja wziąłem spaza, bo ja to przewidziałem, że Beznickos będzie gryzł kable.
Dobrze, dobrze, to jednak ten. Jednak odpuszczam.
Jednak odpuszcza, git.
O Jezu, muszę kinąć. A tu jest mgiełka, tu.
No nie, mam leczenie, tutaj.
Tu oni w smoku w pięciu.
Jest to, jest to.
O fuck, w boksach jestem. No to jest duo ostatnie.
Nie no. No jak zaletuję?
Ja pierdzie, jeden ma...
Dead.
Nice.
Dobra, dobra, dobra.
Zaklacza plus 10 punktów. Dobrze!
No, no.
Jakub! Ja specjalnie się wywaliłem, bo to jest test.
Pa, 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 on w szoku. On w szoku, on w szoku.
To jest test.
Pyk. Pyk! Test zdany!
Nice, Jacob!
Test zdany!
Dobrze!
Jedziemy! Pierwsza gierka. O, nie wiem po co emotki zbuntowane, a chciałem zatańczyć ten taki taniec. Ty, ty, ty. No to co?
Gdzie teraz? <laughs> No dobra, nieważne.
<laughs> Nie, nie, nie! A może w sumie?
Nie?
Dobra, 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 polećmy na czerwoną latarniosę.
Zmiana taktyki?
Tylko coś teraz musimy, wiesz. Ja muszę nie padać, potem ty musisz nie mieć kraszy i więcej fragów. I będzie dobrze.
Ja później się tak trochę już, wiesz, zapewnie poczułem.
Dobra. Nie mam! Mam! O, ale śmietnik mi chciał zabrać.
Masz?
Nie wiem, gdzie on jest.
Ja już tu kolapsuję.
Nie widzę go, chłopie.
Bierz tam ślurpa.
Ja skasowałem, ale ja ginę.
To zajebiście.
Chillujesz?
No, tylko tu jest chłop na latarni. Nie, ty jesteś odklejony. Bierz tą apteczkę.
Niszcz to, no to go skasujemy, no. To jest jakiś bambol, to chłopie manojek, a my się czaimy na niego 4 godziny.
120? 120? Dead.
Dobra, free.
Biegnie do... Ty, on nas dojeżdża. Drugi jest daleko strasznie. Bijmy go.
Dojeżdża, dojeżdża. Zero ma.
Krakała.
60 white.
Ta, zbombijmy go, bo ten drugi jest daleko, dead.
Nice, idę po jego loot. Buddy, buddy, buddy. On ma moją markę, śmietniczek. Typek.
Pa, tu się leją. To ja wcinam zupę i jak będzie 10 w nich lecę.
Ładuj go. O kurde. Poczekaj, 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 poczekaj. Oni są w bańce?
Oni nie wiedzą, nie wiedzą.
Czy oni wiedzą? No widzi mnie.
Pa, on wcelowany, ja mu dam laser.
Dobra, rób to.
O kurde, dostał laser za 30.
Ja do boksa 50-50.
30 white.
Dead. Ten drugi gdzie?
Nice, drugi ma 0. Na mnie?
Wjeżdżam.
Dead. Prime Sebo, chłopie, to jest Prime Matek i Jacob.
Nice! O tak. A mówiła, że to takie trudne. Heh, easy.
To on do góry wylądował.
Nowy team, nowy team.
Dead, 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 jeden.
Drugi ma minus 100.
Grappler jeszcze jakiś. Na mnie?
Kolejni.
Oto ci, co ogarniają.
Dobra, biegnę.
Oni kminią czacze trochę, mam wrażenie. O, ale shiton! Jestem najlepszy!
Nice, bro!
Jestem najlepszy! Zrobiłem mu dziecko.
Double physic i schodzimy na dół, chodź. To jest ta gra, gdzie robimy, chłopie, 20 bomb przynajmniej. Tam jest chyba drugi.
O, dead!
To dawaj w tego tutaj u mnie.
O człowieku, złoty spas. Ale tu jest dwóch, tu dwóch jest, to inni byli. 100? 50 white?
0, dead. Dobra. No i jeszcze ten jeden powinien być. Czekaj, idę po grappler. A nie, to jest ten, co miał full loot.
Tam jest.
To dawaj w tamtego.
On za tą skałą nie stoi? Nie.
Kurde, ja myślę, że gdzieś tutaj mógł. Tu jest launchpad. Chodź na tego launchpada i na stacji się biją.
Dobra.
Just trust me, bro.
Jest tu, kroki.
Kroki! Był ten śmietnik.
Zboksowałem.
Nice. Ja dostaję, ja mogę zginąć jak coś.
Dead, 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 dead.
Dobra.
O, ale go porobiłem, zabudowałem mu lunchpadzika.
No i o to chodzi.
Co, na banie?
Na banie, na banie.
Dawaj, twardo.
O kurde.
O, zajebiście.
<laughs> Dwóch, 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 uważaj. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Dobra, rezuj się, rezuj się, no.
Nie, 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 tak, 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 tak. Masz...
O, fuck.
Czy to jest nasz koniec?
Dobra, jestem dobry w uciekanie.
Dużo sekund, dużo sekund.
Kurde, no tu było dużo lutu.
Oni czekają, chłopie.
Co za szmaty. Żyjesz?
Nie ma takiej opcji. Graj solo. Ja tak se trochę popadam.
Ja pierdzielę.
Bardzo dużo ludzi jest. No i tak, kurde, chyba nie chcę, żebym lądował.
Dobra.
Ale już jest top 6.
Może ty, wiesz co, ja stąd ucieknę po prostu. Żebyś ty się zrespił gdzie indziej. Dawaj.
O, 10 HP mam.
Żyjesz?
No zobaczymy.
O! Kurde.
Misja zakończona sukcesem.
Udało się. No i let's go.
No i Sigma. Tutaj.
Oni nie zrotowali jeszcze, możemy nawet się tu wybudować.
A, wcelujmy się. Uważaj, jeden poleciał po lewej.
Chcemy?
No.
Ho, ho, ho do mnie.
Ja chilluję.
Jestem u góry.
Ale spokojnie, ja im dam, jak będą lecieli.
Dobra.
Za kamieniem jeden. Dostał.
Ja nie wiem, czy to jego duo nie przylazł.
Może tak być. Wychodzę.
Dead.
Nice. To nie był duo. To jeszcze jeden jest. Wklejam się znowu.
Ta jest tu. Zero ma, full box.
Masz go, masz go.
Dead.
Super. O to chodziło, o to chodziło.
Ja będę fizował.
Wjeżdżają 50-50.
Nas wjeżdżają plecy.
No nada mi. O kurde.
Dobra, impuls daję.
Dobra, ja dead, sorry.
Jakbym miał mini chociaż tym fizem, to będzie lipo.
Spróbuj może z mamuta dać jakąś głowę, Lucky. Zajebiście, o to chodziło. I teraz ten drugi, za tobą, za tobą.
Fuck, wiem. O! Nie! Dobra, łam pomp.
Musisz dać pompę.
Co za szmata! Nie!
<laughs> Nice try, super.
Nie!
Nie, i tak było dobrze, i tak było serio dobrze.
Kurde. Top 2, no dobra gierka.
Serio dobrze. Tak, dobra gierka, powrót do lobby. Więcej punktów niż w pierwszej, łysy w strachu.
A w kolejnych gierkach było jeszcze lepiej.
Wszystkie teamy tu są, wszystkie teamy tu są.
Idę, idę, idę. Uważaj, plecy masz.
Dead jeden, wyszedłem.
Ja mu wiercę łeb. Dead?
To jest ostatni jak coś, to jest ostatni.
A, no to chłopie.
Dostał 40, nie widzę go.
Na dole, na dole jest.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
To już nie mam ma.
Dał mi full.
Ma...
20 white, 20, on ma white.
Kraka dostał, no. Dobra.
Daj ammo. <laughs>
Daję, 500.
Zaczynamy od nowa.
On tam musi być w tym... Nie wiem, gdzie on jest w sumie.
On poleciał impuls za samolotem.
Jest w statku, w statku. Ta.
No nie, no ja to będę 2 dni niszczył.
On nie ma maców, nice.
20, leży, leży.
No i chłopie, tak to się wygrywa te reloady, tak?
<laughs> Dobra. Czekaj, duo, duo, solo. Ja mam tak...
Małpka dead, jedź ze mną w nią.
Nice, nice, to wjazd, wjazd, gdzie?
Bo oni byli dobrzy. Tu.
Ale to jest ostatnie duo, to musimy wjechać. Kurde, on już go podniósł. O ja pierdzielę.
Ten ma zero, wierzcie!
Ten ma zero.
Tak. Nic mu nie weszło.
No nie da się, on ma ping na minusie. Kurde, nie, bo ja nie mam matca, idę do ciebie.
Dead, dead, dead.
Nice.
Dobiję go zaraz, dobiję go zaraz.
No ja pierdzielę, chodź tu.
Na mnie, na mnie. Dead.
30, nice. Ostatni.
Nice timing, super.
Let's go. Gdzie on jest?
Otwórz! Dostał 90, spokojnie.
Dobra.
Oj!
Dam mu hit, żebyś miał go na hita w ten.
Dobra. Już chyba jest, wiesz? A, no właśnie.
O, no to lipa.
<laughs> Ale dobrze, GG's bro, GG's. Ale kolejna gra, chłopie.
Ważne, że win. No, ale ja się nie spodziewałem, my tu kosimy. I została nam ostatnia gra. Od niej zależy, jak wysoko Bezni będzie miał zawieszoną poprzeczkę. No, z tego high groundu zacznę.
A, widzę, widzę, widzę. Jeden chyba leży. Leży, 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 leży. Dobijam mu go. Będzie solo, to jest solo. Spamuj go.
Wjeżdżam w niego.
Spamuję ci go. Dostał 30.
Leci w tę stronę.
A, tylko że ja nie mam grapplera, nie? Ucieka do ciebie znowu.
Ja pierdzielę. Nie, do domku wszedł. Jest tu na dole.
Kumpel mu padł, kumpel mu padł.
Wszedł do góry.
Uważaj, to duo bardziej, wiesz?
Full box. 120. No zżygam się.
Dead, headshot snipe'a ten z duo.
Dead, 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 dead. Dostał heada, on go będzie chciał podnosić, idę.
100, 100 mniej, 100 mniej. Nie może, nie może, nie może.
To las, las, las. O kurde. Dobra, on już nie podniesie.
Nie podniesie, nie podniesie.
Pozonowaliśmy.
Dead!
Nice! Ej, dobra, my jesteśmy najlepsi.
S, S, S.
4 winy zrobiliśmy.
Tak, 4 winy, jedno duo, top 2, no.
4 i tam 2. Ja pierdzielę, ej. Jak widzicie, aktualnie mamy 126 punktów i zajmujemy drugie <laughs> miejsce w tabeli. To jest w ogóle porąbane. 5 gierek, 126 punktów. No i co? Lecimy teraz z Beznim. Może być ciężko pobić, ale jeśli z kimś ma się udać, to właśnie z nim. Lecimy.
Ej, stary, ja przysięgam ci, że będę tak tryhardował, żeby pobić Po prostu muszę sobie to udowodnić, że jestem dalej lepszy od niego w Fortnite.
Pokaż, pokaż, że jesteś lepszy od Jacoba.
Latarnia morska?
Dobra.
Dawaj, dawaj latarnia.
Gdzie lecimy? A bo to jest stara mapa, ja myślałem, że to na Halloweenowej będzie.
Latarnia, latarnia. O kurde, ty, ja też.
O kurde, ej, typy lecą. On będzie pierwszy.
O kur...
Lecę 50-50, trudno.
Ja lecę na domek.
Mam, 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 mam. Dead?
Ja lecę na domek.
A czemu tu na domek, chłopie, tu trzeba tu lądować na...
Czemu to nie...
Bo tu jest beczka. Dobra, biorę to sam, biorę to sam.
Dobra, nieważne, bierz sobie tą beczkę. Jak jest mapa?
No mapa. Leży, dobra.
Kurwa, ale pod którym? Gdzie jest mapa, stary? Kurde, J mapę ma, no.
Nie, ty dobra, ty trolujesz, trolujesz. Ledwo zaczęliśmy. Ty, pałam. Dobra, zesrałem się w majtki.
Tu jest, pa, pa, pa.
O, widzę. To jest ten, Chris.
Dead, dead, dead.
Nice, dobijam.
Kubajs.
Ja idę go zlutować.
Widzisz?
Nie, z tej pompy się nie da strzelać. Nie da się, nie da się!
Został. Nie, nie, nie. My w ogóle razem nie jesteśmy.
No bo po co?
Czemu my nie jesteśmy razem?
No to bo powiedziałeś, że idziesz po lód ziomka, no.
No po lut i tu typy były na tym lucie.
No to co ci mogę powiedzieć, stary, no.
Mam lekki, lekki przypał. No uciekaj, bo ja nie żyję. Kurde ty, no nie no. Nie możemy, ej, bo tragedia jest, tragedia jest.
Chłopie, ja lecę. Lecę spokojnie, to jest pierwszy rozgrzewkowy tak zwany.
No, <laughs> rozrywkowo.
Spokojnie, ja tu chłopie na kominach to mój prime był, wiesz?
No to twoja prime mapa właśnie.
Spokojnie.
Nie no i zajebiście, mi się lotnia rozłożyła tu u góry.
Tylko wiesz, że jak ja dostanę ciosa, to spam serwera dostaję?
No ja też nie mam zbyt wiele. Ja mam 10 matca.
Chłopie, <laughs> nie mam, ja do wody skaczę.
Na dół, na dół skacz.
<laughs> Aptekę walę.
Nie, to jest koniec.
<laughs> Nie wyjdziemy.
Jeszcze nic nie słyszę, bo ja mam zatkane uszy pod wodą.
Nie wyjdziemy.
Masz jakieś... O, wali mi bombę. On wie, że ja mam white.
Chodź, chodź do mnie, chodź do mnie. Patrz, ja se tutaj.
Tylko uważaj, bo tam na plecach jest typo.
Chowaj się, chowaj się, no to się schowaj tu.
Bandaże wziąłem. Wziąłem bandaże, o kurde, siema. No nie, no. Gdzie ja mam się schować?
Rób restart, rób restart.
Gdzie ja mam się schować?
Aha, nie ma restartu. No to.
No nie ma już. No jest git, stary. Pod koło naskakuj i będzie dobrze. Beczki tu masz? W paczce? Ja pierdzielę. Dawaj, dawaj, idź, idź, idź. Oj, góra, masz macę jak coś. No i dętka.
No. Henryk, Henryk.
4.
To był ten tryharder jeszcze. No nic, Mateusz, no.
10 punktów z pierwszej, to <laughs> chyba nie jest najlepszy wynik. Musimy trochę nadrobić, wiesz.
Odrobić.
I jak powiedziałem, tak zrobiliśmy. No fajnego to on...
Free ten, free lucik. Dead, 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 ziomek. Tu, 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 tu.
Nice, gdzie? Dobra, kurde, lecimy. No zero? Dead, dead leży.
No i co, śmierdziele.
Frajerzy, kurde. Oni stoją na tych kominach. Nie no, te zony to są przesada pod nas. To on spadł. To idiota! On się zabił.
RPG, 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 RPG.
Dead.
Nice.
<laughs> Propsy u nas. O ja dostałem snajpę. O ja pierdzielę. Mam zero. Przypał. Dobra, będę musiał ich zaspamić tymi RPG-ami.
Chodź do mnie. Mam 10 rakiet, dawaj.
White'a nie masz?
Nie mam, nie mam właśnie. A ty te apteki gdzie masz?
Dostał 114. Nie mam ich już. Dead.
Go zone, go zone, stary.
Jeden tam leży.
Tu jest z kolegą ziutek.
Ty ich tam spamuj, ja walę RPG. Dead?
Ostatni.
Ta, last, last, last. Ja mu daję rakiety cały czas. Poleciał. Pod nami jest.
Pod nami, no.
Góra! No to nie było mądre. To nie było mądre!
Nice, chłopie.
Mądre.
Let's go, łatwiutko.
GG. Ej, 35 punktów. Kurde ty. Nie wiem jak to.
Dużo fragów zrobiliśmy chyba.
Dobra, ty, to lecimy.
Let's go.
Mi pokazuje, że mamy top 9 na turnieju teraz. Mimo pierwszej słabej gierki wyglądało to naprawdę dobrze. Matcy musimy, oni się gryfują, oni się cały czas biją. Albo third party trzeba wjechać, albo jakiś laser dać. Beczki tu są. Beczki, apteka.
No, chyba. Nikola mi shiton bała.
O! No pewnie.
O, tu jeszcze trzeci, ty.
Pewnie, pewnie. Top 2, do top 2.
Do.
<laughs> To są moje buildy.
A to twoje.
Nie!
Au!
Dobra, na latarnię.
No latarnia.
Nie, dobra, no już nie było.
Aj, aj, aj.
Dobra, to też jakieś takie tryhardy przepocone.
Ale była próba, no.
Ty no, ale mamy top 10. Z Jacobem miałem top 2. Brakuje nam 8 miejsc. Musieliśmy nadrobić kilka pozycji, dlatego graliśmy pod fragi. Drugi na blisko gdzieś na mnie. Dostał 100. O, to jest chyba ten z poprzedniej gry.
Ten ma kraka, ten.
To jest... On mnie podmienia za pierwszym, ja nie wiem.
Nie.
Krak. Ja mam 1 HP. O, 0 maca. Zajebiście.
Dead, chłopek.
Nice.
Shitona mu, shitoniarza mu założyłem, czaisz?
Idź, idź, wyjdź, wyjdź, wyjdź z boksa, ja ci...
Leży jeszcze jeden. Nie mogę! Dawaj go! Dawaj go!
Leży, leży. To inny team tu jest.
Gnębij go, gnębij go.
Padaj.
I podnoś mnie. Masz tego Siorbińskiego?
Nie, wypiłem. Ja mam impulsy 6 jak coś, albo miotły możesz odpalić i wylecieć w kosmos.
Dobra.
Dobra, impulsem będziemy mogli polecieć. Ty, ja kroki mam, tu typo jest. 92 white, on ma jeden. Dead? Czupa 3. Czupa czupsa pokonałem.
Super Strika!
Tutaj? No widzę. Ty, kościotrup.
Co ty? Co ty, kościo Trupiński?
Dawaj go, leży. Kościotrup.
On skakał, chłopie, ty widziałeś to? On był w takim ciężkim szoku.
Ty na dropie.
Pa, pa, pa.
White, white, white. No nie, leży, leży.
Twój, twój.
Ta no.
Powoli, powoli, powoli. Uwaga, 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 pa.
Typy na nas.
Okej.
Zajebiście. Ja nie wiem, ja dostaję takie luty losowe w tym meczu. To nie są nasze te rzeczy. O, w boksie. No zajebiście, z minigunem. Ja nie wiem, to była jakaś dziura. No, nie zdążysz. Nice. Podniósł. Nice. No! <laughs> Co ty robisz, Łysy?
Chłopie.
Ej, dobra. Ty grę życia grasz jakąś.
Chłopie.
Ty grasz grę życia.
Ja grę życia.
<laughs> Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy potrafisz. Tak, solo, solo, wszyscy solo. Ale ty jesteś goatem. No. Ale nie skupiaj się na nim, nie ma co, nie ma co. Bo jeszcze drugi typ, impulsik albo no. Ty, właduj się na HG. Nice. Nie, kurde.
Kur! Ale było, ale było! Prawie, prawie.
Nie, to jest niesamowite. To jest last. Mamy top 8. Jak zrobimy wina, to kurde, no może wskoczymy na top 2. To nasza ostatnia gra. Jeśli chcemy mieć jakiekolwiek szanse na przegonienie Jacoba, to musimy ją wygrać. Nice. Idiota.
Da, da, da.
Nice. Ty, tu dwa teamy były?
Ta.
Dobra, robimy to. Leci. Nice. Uważaj, bo tam snajper jest.
Tam, tam powaliłem, tam powaliłem, tam, RPG, spamuj tam.
O, ładuję, ładuję. Kurde, oni się mogą podnieść.
DD dwóch, dwóch, nice, zajebiście, tak, chłopie.
Dwóch? Nice.
Ta ARK jest, chłopie, takim goatem.
Nice. Biją się. Przez okienko ich tam waliłem. Oni będą do zona szli tędy.
Dead jeden.
Nice. Jeszcze jeden pod nami. Pod nami centralnie.
Ty, na HG-ku mamy.
On jest w naszych boksach.
Poczekaj, nie, nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Dostał 0 ma. 40 white. Zona nie mamy, ale ty masz movement?
Da, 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 da.
Nice. Leci. Dostał dużo.
Podkładka mi się skończyła.
Ma zero, ma zero. Ja lecę na hagie, on ma mało. To spadł na dół chyba.
Dead! Koniec, koniec, koniec.
Wygraliśmy, ty! Nice!
Będzie seta? Nie! 99!
Czekaj, 99?
Nie!
Jednego zabraknie do 100? Jest 100, jest 100!
100!
O kurde, top 7 mamy, kurde, to zabrakło. Oj, oj, oj. A za 100 punktów top 7, no to kurde, niestety, ale różnica niewielka, no Jacob wygrywa, ale tam top 2, teraz top 7, to i tak dobrze chyba sobie poradziliśmy, Dominiczku, co?
Wydaje mi się, że jak na moje możliwości, to dałem z siebie, stary, 120%.
A ja dziękuję za oglądanie, napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Jacobem lub bez nim, łapkujcie, jeśli oglądacie na telefonie, to podbijajcie i do następnego. Yo!